Nie puszczaj go. Nie puszczaj! Nie puszczaj! Nie. Nie puszczaj! Rafał nie! Rafał nie! Jak dzwoni na policję. Chuj! Taki mądry!
Cicho, przyjechali już. Policja przyjechała.
Przyjechali?
Spokojnie bądź.
Spokojnie, Gosiu.
Nie puszczaj, Rafał.
A?
Rafał, nie puszczaj.
Yy, policja przyjechała.
To co? Nie puszczaj. Nie ma. Nie ma.
Ja cię mogę puścić do domu. Proszę wejść. No.
No, proszę, policja, proszę, proszę, proszę.
No to chodź. A dobra.
Jak to policja może jechać, ja, ja, ja zapraszam, to jest moje
O, policja przyjechała.
Ale tu nic się nie dzieje.
mieszkanie.
No ja nie wiem, o co chodzi. No dobrze, że no.
I ja tu chwileczkę, nie
Czekaj, klucze wezmę.
Nie.
Co? Ale o co?
Nie, to jest moje mieszkanie, kurczę.
No chodź.
Chodźcie, zobacz, zobacz pan, co się dzieje. Proszę zobaczyć.
To jest nagrywane, tak.
Dajcie mi spokój.
On jest pijany.
A ty jesteś zaćpany, kurczę.
On ma bransoletkę
Nie.
No i co, co, co się obchodzi?
na nodze. I może iść. Ja nie będę tego wyłączał. Bo ja nagrywam, mogę robić w domu co chcę.
Nie.
Jak to? To jest twój dom, to jest mój dom.
Nie.
A pokaż papier.
A ty pokaż papier.
No.
Ty pokaż papier, no.
Kurwa, ja pierdolę.
Nie ma papieru, pięć razy była wczoraj policja.
No.
Pięć razy była wczoraj policja. Dostał mandat za bezpodstawne wzywanie.
Jakie mandat zostawiam?
Kolegium dostanie od sądu.
Mikołowski, wyjdzie pan, bo zapraszam.
Ja nie wychodzę.
To jest moje mieszkanie, kurwa, to jest moje mieszkanie, panie, co pan...
Ja nie muszę wychodzić.
No widzi pan, pan mówię rozmowę.
Ale o czym pan chce rozmawiać? O czym chce pan rozmawiać?
My dopiero przyszli.
A to co bo mam jeszcze...
Mam ochotę.
Mam ochotę, mówiłem, że to jest papier, kurwa.
Pani babcia weszła.
Policja przyszła i papier przyniósł.
To jest mój pokój, proszę tu nie wchodzić.
Jaki twój pokój?
To jest mój pokój. To proszę nie...
No kurczę, czy wy nie rozumiecie, co się dzieje?
No i co pan tu robi?
Nie, nie, powiedziałam, że...
Mamo, mówiłem, że to, to jest chore. Ja sobie...
Ale ja do ciebie mówię, że, że, że ja muszę wyjaśnić.
Mamusia... Zobacz, zobacz,
Policja bezpodstawnie chce mi wyłączyć korki w domu, w mieszkaniu, jesteście świadkami.
On jest, on jest zaćpany.
Policja bezpodstawnie chce mi wyłączyć prąd w domu, ja to wszystko nagrywam.
Ale narkotyki mam w domu, pokażę, pokażę, ale, ale, panie, narkotyki mam w domu, proszę pan pokazać.
Jakie narkotyki w domu?
Tam leżą narkotyki twoje.
No, jak to?
Gdzie zaćpany jest?
Nie ma. Nie ma.
To jest wszystko pomówienia, wiesz? Telefon się nagrywał.
Nie ma.
Dla własnego
Schowane.
I wyprowadźcie tych ludzi, bo oni tu nie mieszkają.
bezpieczeństwa, tak samo dla was. Ale jak mają, jak mieszkają? No właśnie, o co, o co babci chodzi?
No jak to jest teraz?
No nie można, po prostu są mi goście, ja tu mieszkam i tyle.
Nie, ja dopiero przyszliśmy.
Gdzie mieszkasz? Ja tu mieszkam.
Ja tu mieszkam.
Dopiero my przyszliśmy. Niedawno.
Kurwa. Przecież ja tutaj mieszkam, to jest mój pokój. Gazem mnie potaskał, bo chciałem podejść. Ten gaz jeszcze dalej na na
My dopiero przyszli.
To idź, to zgłoś na policję.
O co na pana chodzi?
Idź.
Proszę, zobacz pan. To są zdjęcia.
To się nagrywa, od razu mówię, że to jest nagrywane.
To są zdjęcia zdjęcia
Ale ja wiem, że to jest nagrywane, no.
Nagrywane jest.
I proszę się nie zbliżyć, bo to jest moje
Nie, nie.
Co się nie zbliżasz?
pomieszkanie. Co to, przeszukanie jakieś?
Wreszcie.
No i Mnie bije!
Ej, pan, pan narkotyki jest!
Zostawi mnie pan! Pomocy! Policja mnie bije!
Chłopie, będziesz mnie uderzał, no!
On człowiek! On jest naćpany, proszę go zabrać. Nie bije, nie bije, co, co pomocy? Jak ojca pobijesz, to co policja nie wydawała?
Chłopie!
No,
Brawo.
Przecież on, on nie wiadomo co robi.
a my wypierdalamy.
Le...
To jest kłamstwo, narkotyki ma!
Połóż się na ziemię! Połóż się na ziemię!
Brawo.
Kładźcie właśnie.
O,
Zobaczymy, zobaczymy.
Nareszcie normalni
widzisz?
Zobaczymy.
policjanci przyjechali.
Dziura stąd wypierdalamy. Ja wypierdalam.
A, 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 a,
A my wychodzimy.
Nie wychodzicie, siedźcie.
Wychodzimy.
Siedźcie, macie prawo.
Wychodźcie szybko, wychodźcie.
Nie macie, nie wychodźcie.
Nie macie żadnego prawa, wiecie dobrze.
Nie, macie. Nie wychodźcie.
My wychodzimy.
Wreszcie powiedziałem, że kurczę,
Wychodzimy.
Proszę.
ma narkotyki w kieszeni albo gdzieś schował, albo wyrzucił.
A ma, ma, właśnie, że ma.
Gdzie ma?
Proszę panu, teraz ja panu gadam, teraz ojciec gada dobrze.
Powiedz.
I teraz ojca,
Wreszcie pan prawdę powie, bo ja, bo ja już byłem maltretowany przez swojego syna.
tak, a on ćpa i pije. I teraz miał na
No, wiem.
Kto pije?
policji.
Znaczy on nie, on ćpa,
Gościa!
Właśnie on ćpa, ćpa.
on ćpa. Ja mu daję narkotyki tak samo.
Tak, i mnie to samo.
A on nagrywa.
I mnie to samo nagrywa. Tak jest.
Daję narkotyki, daję.
Panie Mikucki, da pan swój dowód osobisty. Pani, jeżeli ma, kolega wylegitymuje was.
Ja nie mam. Ja nie mam, bo ja jestem na Orzeszkowej.
Nie, ja nie wzięłam ze sobą.
Dobra, Małgorzata.
Ja do ciebie dopiero przyszłam.
Też ciebie wylegitymujemy i tutaj obywatela też.
Teraz niedawno przyszłam i miałam sprawę z nim, bo on ojca.
Nareszcie normalna policja ktoś czeka.